Cześć, szalom, witam po przerwie takiej filmikowej, dłuższej może. A dzisiejszy filmik nagrywam, żeby przekazać Wam kilka informacji odnośnie tego, co się dzieje na moim kanale. Okazało się, że filmik ze świadectwem, który gdzieś tam został w okolicach kwietnia, maja dorzucony, cieszy się dość dużą popularnością, tak gdzieś sam z siebie, można powiedzieć, się rozszerza i udostępnia. Nie ma w tym żadnych działań moich promocyjnych. I dziękuję wszystkim osobom, które to świadectwo tam obejrzały, przekazały dalej, może do osób, które go w jakiś sposób potrzebowały, może w podobnej trudnej sytuacji czy po podobnych przejściach jak ja i moja rodzina. Bardzo dziękuję tym osobom, które tam przekazują mi, powiedzmy, słowa wsparcia i życzliwości. Bardzo się cieszę, że jesteście. Bardzo mi fajnie nawet tak w wirtualny sposób spotkać życzliwych i otwartych ludzi. Natomiast i dla Was to też nagrywam i na Was chciałabym się skupić. Wiem, że są osoby również, które bardzo nieprzychylnie i można powiedzieć, no nie wiem, dla mnie nieakceptowalny sposób przekazują informację zwrotną w sposób wulgarny. Większość takich komentarzy blokuje i usuwa YouTube, bo on też ma swoje filtry związane choćby z wulgaryzmami, z długością wypowiedzi, z użyciem brzydkich słów. Więc to nawet nie ja usuwam te komentarze, tylko w większości po prostu dostaję powiadomienie, że pojawił się jakiś komentarz, ale jak już tam wchodzę, to YouTube już go z różnych właśnie takich przyczyn usunął. Natomiast od razu mówię, że jeżeli by się tak zdarzyło, że wulgarny, obraźliwy komentarz, niezależnie od kogo i w jakiej sytuacji, nie zostanie przez YouTube'a usunięty, ja takie komentarze będę kasować. Nie ma na moim kanale miejsca na wyzywanie ludzi, na obrażanie ich, na używanie brzydkich słów. To nie jest takie miejsce i nie chcę, żeby ono nim było, a ponieważ to jest mój kanał, więc mam prawo takie komentarze usuwać, zwłaszcza że oglądają to osoby, które mają określoną wrażliwość, mają swój cel, po co tam wchodzą i to oglądają. I tym bardziej nie chcę nakręcać takich negatywnych emocji, które hejterzy i trolle nakręcają. Bo to nie jest czas ani miejsce na to. I jeszcze raz podkreślam, że bardzo się cieszę, że są również tam no, po prostu życzliwi ludzie, którzy podchodzą do tego z otwartością. Jeżeli komuś nie odpowiadają te treści, to ich proszę nie słuchać i nie oglądać, tak? Nie ma tutaj żadnego przymusu, więc A jak już ktoś ma ochotę coś skomentować, to dobrze by było, żeby posłuchał do końca i albo doczytał do końca i ze zrozumieniem. Natomiast tak jak mówię, nie ma tu żadnego przymusu. Jak ktoś ma ochotę i w jakiś sposób go te treści wzbogacają, to serdecznie zapraszam. Co do YouTube'a, wiem, że na niektórych moich filmikach wyświetla reklamy, natomiast ja nie mam na to wpływu, mój kanał jest za mały, żebym w jakiś sposób mogła to jeszcze ograniczyć, czy mieć z tego jakieś profity z tych reklam. Po prostu YouTube na tym i Google zarabiają sobie i wyświetlają te reklamy, kiedy chcą, gdzie chcą i taką mają politykę, także od razu mówię, że niestety na ten moment nic z tym nie mogę zrobić. To jest taka druga rzecz. A trzecia rzecz jest taka, że bardzo serdecznie chciałabym Was zaprosić na nowy odcinek felietonu pod tytułem Słowo, który napisałam i wrzuciłam na bloga 24 października, czyli w rocznicę urodzin moich córek i w rocznicę śmierci jednej z nich. Także jeżeli macie ochotę coś poczytać, to serdecznie Was na mojego bloga zapraszam. Na pewno odcinki doczekają się swojej wersji audio. Teraz jestem w okolicach nagrywania 20, tam chyba wrzuconych jest 15. No napisanych mam w tej chwili 73, więc troszkę to potrwa. Natomiast jeżeli ktoś chciałby być na bieżąco, to taki nowy odcinek w formie pisanej można sobie na blogu poczytać. Także to na dzisiaj tyle. Serdecznie Was pozdrawiam, ściskam i dziękuję za Waszą obecność. Pa, pa.